Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag trzydziestym odcinku nagram dla was pod tytułem grę Mimikry Horror Online. Ale zanim to, to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam Miniszym Golden Boya, pozdrawiam Jowamushi, pozdrawiam Gabrysię Porońską, pozdrawiam Scramblinga, pozdrawiam Mawira, pozdrawiam Driftka, pozdrawiam Achajna, pozdrawiam Agiela, pozdrawiam Mateusza Sieżana, pozdrawiam Achajna, pozdrawiam Agiela, pozdrawiam Driftka, pozdrawiam Wolfie, pozdrawiam Asasina, pozdrawiam Adama Zdrukowskiego, pozdrawiam Piotra Mygielnicę, pozdrawiam Myślińskich Zadymiarzy, pozdrawiam Hajkat Blade, pozdrawiam Elwo Dokończy się na kółkach, pozdrawiam Ksongoksa, pozdrawiam Memfisto Trenera Siłę, pozdrawiam Witonga, pozdrawiam Hajkat Blade, pozdrawiam Semka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Citosa, pozdrawiam Ksajo, pozdrawiam Fafiantę, pozdrawiam Cichutki U W, pozdrawiam Klaudię U W, pozdrawiam Cichy Podłoga M, pozdrawiam Cichy M, pozdrawiam Szypę Łukasza, pozdrawiam Zarębę z Pokrzywnicy, pozdrawiam Szypę, pozdrawiam Łukasza Zarębę z Pokrzywnicy, pozdrawiam El Papi, pozdrawiam Grubego, pozdrawiam Marcina K, pozdrawiam Ewelka, pozdrawiam M K, pozdrawiam Marcina Tumankiewicza, pozdrawiam Kacieja, pozdrawiam Kingę Gorską, pozdrawiam Jesus Delf, pozdrawiam Olkę, pozdrawiam Dominika B, pozdrawiam Doomslayer Pro, pozdrawiam Konto Podłoga Meme, pozdrawiam Pociecha, pozdrawiam Kiśla, pozdrawiam Przemsonzon, pozdrawiam Wic, pozdrawiam Dajkusy, pozdrawiam Jowita, pozdrawiam Nasksy, pozdrawiam Gnaciora, pozdrawiam Staśka, pozdrawiam Pawła, pozdrawiam Igora, pozdrawiam Zbyszka i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz gramy i ulepszamy sobie level naszego bohatera. Oczywiście w bazie polarnej, bo gdzieżby indziej.
Gördünüz mü? Teklifler tatilde bir tatil.
Mamy już połączenie z naszymi graczami, więc teraz tylko czekamy.
Arkadaşlar vallahi o bak ki.
Resztę filmików może nagram później, dopiero po południu, jak gość jakiś ode mnie pójdzie, bo to już będzie mój ostatni filmik, jeśli chcecie wiedzieć.
Yüzde yüz bu kadar Gözükti oldu, gözükmedi ki.
A The Backrooms y, Multiplayer i The Backrooms Survival Horror może później nagram, ale teraz musimy się skupić na tym.
O zaman gözüktü gözüktü. Kulaklık Ehe. Arkadaşlar bu bu zencefili çok iyi bir şekilde astırdığımı düşünüyorum.
Szybko wchodzimy do tej gry, zobaczcie, co za niesamowita, co za niesamowita informacja to dla nas jest.
Yine tekrar bu sefer de Japon'u koyayım.
Wchodzimy do gry bardzo szybko, już po dwóch minutach.
Dobra, to zabrane.
Mogę sobie powiedzieć?
To zabrane.
Trafiłem
Tu nic nie ma. Oczywiście w tym miejscu się pojawiłem, a w lodówce coś jest dobrego. Nie, niestety nie ma. To teraz idziemy do punktu zdrowia.
Pomału, pomału i
Leczenie nie jest wymagane. Dobra.
jeżeli
To idziemy sobie tutaj do pomieszczenia generatorów. Dobra. Mam to tutaj.
nie znam. Nie, nie znam.
Jakbym nie trafił tą bronią, to normalnie bym nie uwierzył. Ale jest po mojej stronie. Ja wiem, że jest po mojej stronie. Dlatego we mnie nie strzelił. Dobra, teraz tu skręcimy se.
Pytamy się teraz gdzieś faktycznie to możliwe. Można? Można.
Dobra. To mogę se na spokojnie wziąć. Tam coś do drugiego jest. To też sobie mogę, mogę wziąć. Pokój radiowy. Tutaj nic nie ma. Pokoje są dobre.
No, to na pewno jest z rozmawiać, tak jak powiedziałem, to spotkanie się mówi. Wrócić, wrócić, żeby po prostu pan nie daruje wesela.
Tutaj nie mogę wziąć.
Słabego, miałem
I tego też nie mogę wziąć.
ładnie wyjść z więzienia, ale
Dyspozytornia. A to co to jest?
dlaczego bym Do tego właśnie się nie zmarnował.
Ochrona.
Jedyna nie udało mi się
Dyspozytornia. Tego też nie mogę wziąć. O, ale zimno.
to jedyna chyba osoba taka na świecie, której nie zawsze serce.
No nie mogę tego wziąć. Po prostu nie mogę. Mój ekwipunek jest pełny.
Jeżeli będzie to, a wyjdzie to,
Kantyna.
to na pewno nie będę znaleźć tam, gdzie
A to to po prostu już mogłem wziąć.
no,
Serwerownia. Może do kantyny zajrzymy.
będę chciał być
Znowu jestem w kantynie.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Spotkanie z mamą Przyszło na życie.
Tutaj coś pisze. Pomieszczenie elektryczne i pokój wypoczynkowy. O, to tutaj możemy wejść, bo tu jeszcze nie byłem.
Gigantyczna
Pomieszczenie
życie.
elektryczne. Tak, tutaj jest dużo prądu. Jestem przewodnikiem prądu, dobrze.
Zielona
Tego nie mogę wziąć. A to tutaj?
No, mamy
A, to to tutaj spoko.
No
Dobra, to koniec. Widzowie, dziękuję wam e, za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z Mimikry Horror Online w hashtag trzydziestym odcinku i pozdrawiam wszystkich moich widzów. I do, i do zobaczenia. Cześć i pa. Pa mordy, miłego dnia wam życzę. Pa.
No.